Ranking UEFA. Jak wygląda miejsce polskiej ligi w europejskiej hierarchii po meczach Rakowa Częstochowa, a także Legii Warszawa. Cześć, witajcie na kanale 365 dni o piłce i jak każdy piątek po meczach pucharowych wracam do Was z materiałem w sprawie rankingu UEFA. Zerkniemy sobie na najnowszy ranking, a przede wszystkim na najnowszą aktualizację. Też porównamy sobie, jak to wyglądało wcześniej. Nie patrzymy tylko na miejsce Polski, ale też naszych rywali, kto jest przed nami, kogo gonimy, a także kto ogląda nasze plecy. Zanim zaczniemy, oczywiście zachęcam standardowo do tego guzika o nazwie subskrybuj. Kliknijcie koniecznie, żeby być na bieżąco i nie przegapić moich treści. A teraz zaczynamy. Zacznijmy sobie od tego, jak wyglądał ranking UEFA przed tymi meczami Rakowa ze Sturmem Graz, a także Legią Warszawa. Przypomnijmy, Polska miała miejsce 21, no i generalnie ten początek, powiedziałbym, europejskiej przygody po tej turze eliminacyjnej był całkiem obiecujący. Pamiętamy, Legia przy Łazienkowskiej pokonała Aston Villa 3-2, Raków przegrał w Bergamo 0-2 na inauguracji, natomiast były jakieś punkty po tej pierwszej kolejce, natomiast jak pamiętamy, druga kolejka no niestety punktów nie przyniosła, bo zarówno mistrz Polski Raków Częstochowa poległ w Sosnowcu w starciu ze Sturmem Graz 0-1, no i identyczny wynik w Holandii w starciu AZ Legia Warszawa. Oczywiście na marginesie pamiętamy też ten skandal obyczajowy, na ten temat nagrałem osobny materiał. Oczywiście mówię o tej sytuacji, która miała miejsce pod stadionem AZ w Alkmaar obok autokaru. Dwóch piłkarzy Legii nie poleciało z klubem do Polski. Mowa o Josue i Radowanie Pankowie. O tym nagrałem osobny film, do którego Was serdecznie odsyłam. Natomiast w tym skupmy się na rankingu. Ranking sprzed kilku tygodni widzieliście, pamiętamy doskonale te wyniki polskich klubów, no i łatwo wysnuć wniosek, że niestety nasze miejsce się niestety nie zmieniło. Mówię o tej sytuacji punktowej, ale też całe szczęście nikt nie zdołał nas wyprzedzić. Jak z kolei zapunktowali rywale, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe. Trzeba pamiętać o tym, że cały czas wspinamy się po tej europejskiej hierarchii i takim naszym, powiedziałbym, docelowym miejscem, gdzie Polska chce zmierzać i przede wszystkim gdzie ma realne szanse, by tam awansować, jest lokata 15, która ewentualnie umożliwiałaby nam grę dwóch drużyn w europejskich pucharach. Mówię tutaj o eliminacjach, a przede wszystkim o Lidze Mistrzów, a więc historię, kiedy mistrz Polski, jak i wicemistrz Polski grałby w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Sprawdźmy teraz, jak zagrali nasi rywale. Zacznijmy sobie od Norwegów, a także drużyn ukraińskich. Przed Wami grafika. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o kluby norweskie, a także te z naszej wschodniej granicy. Dwa kluby norweskie są w grze, to jest Molde, a także Bodo Glimt. Pierwszy ten klub odniósł porażkę z Bayerem Leverkusen, natomiast jeżeli chodzi o Bodo, to również jest porażka z klubem Brygge, z drużyną Michała Skórasia. No i mówimy o historii podobnej do Ligi Polskiej, a więc żaden z tych klubów nie osiągnął zwycięstwa ani remisu. Co za tym idzie, nie zapunktował w tym tygodniu. Jeżeli chodzi jednak o Ukraińców, tutaj naprawdę imponujące wyniki, przede wszystkim też sportowy awans, bo aż 0,8 punktu zarobiły kluby ukraińskie z uwagi na zwycięstwo Szachtara Donieck w Lidze Mistrzów 3-2 z Antwerpią, a także zwycięstwo Zori Ługańsk z islandzkim klubem Breidablik. Mowa tutaj więc o dwóch wygranych, co w konsekwencji mówi nam o awansie na tę lokatę, a także tej, powiedziałbym, gratyfikacji punktowej w wysokości 0,8 punktu po tym tygodniu. Patrzymy dalej na kluby, które są przed nami. Przed nami kolejna grafika, a więc mówiąca o wyczynach Izraelu, a także Grecji. Dwa kluby izraelskie są w grze, cztery rozpoczęły, tak jak widzicie, eliminację. Mowa tutaj o Maccabi Haifa, a także Maccabi Tel Awiw. Ten pierwszy klub podzielił się punktami z Panathinaikosem, zremisował w meczu fazy grupowej Ligi Europy, natomiast ekipa Maccabi Tel Awiw poległa w starciu z Gentem i od razu patrzymy poniżej na wyczyny klubów greckich. Wspomniany Panathinaikos zremisował, mamy także remis AEK Ateny z Ajaxem Amsterdam w Lidze Europy i również w Lidze Europy kolejny remis. To jest remis Olympiakosu z klubem TSC. Na samym końcu wygrana PAOK-u Saloniki z Eintrachtem Frankfurt w fazie grupowej Ligi Konferencji i mówimy tutaj o aż jednym zdobytym punkcie przez Ligę Grecką, także naprawdę to był udany tydzień, to były udane gry tych klubów, no i też trzeba pamiętać o tym, że cały czas ta Liga Grecka ma tych czterech reprezentantów w fazie grupowej europejskich pucharów, a więc co za tym idzie, no jest, powiedziałbym, procentowo większa szansa, że te kluby cały czas będą punktowały regularnie i dostarczały te cenne punkty do rankingu UEFA. I teraz historia najciekawsza, a więc grafika z Ligą Polską, a więc rywalami, do których nam najbliżej. Mówię tutaj o rywalach, którzy są przed nami, a także tych, którzy nas gonią. Jak widzimy, Chorwacja jest przed nami. Jeden klub chorwacki jest cały czas w grze, to jest Dinamo Zagrzeb, które konfrontuje się w Lidze Konferencji. Porażka w tym tygodniu z FC Ballkani, także dobra informacja dla nas, no bo ta liga nie zapunktowała. Podobnie zresztą jak i my, no przypomniałem wcześniej, Raków porażka ze Sturmem, a natomiast Legia również poległa w konfrontacji z AZ. Co jest ciekawe, to jest ta historia z nami, mówię tutaj o Cyprze, który jest 22 w tym rankingu. Cypryjczycy zanotowali ciekawy awans sportowy z lokaty 24 na miejsce 22 z uwagi na zwycięstwo Arisu Limassol, no bo trzeba pamiętać o tym, że zarówno Szwecja, jak i Rumunia nie zapunktowały, a więc pozostały na swoich miejscach, natomiast Cypryjczycy, którzy byli wcześniej 24, awansowali na lokatę 22. No i na samym końcu warto zerknąć na aktualny ranking UEFA po tych ostatnich spotkaniach. Cały czas mamy tę lokatę 21, natomiast musimy być czujni, bo cały czas rywale atakują. To jest wspomniany Cypr, który zapunktował w tym tygodniu. Przed nami, tak jak widzicie, Chorwacja, Grecja, Izrael, Ukraina czy Norwegia. Rywale będący wyżej, no już są w tej strefie, do której my chcemy zmierzać. Mówię tutaj o sytuacji, kiedy te dwa kluby mają szansę grać w Lidze Mistrzów. Rozpoczynają od eliminacji. Natomiast jeżeli chodzi o taką, powiedziałbym, historię dość aktualną, a więc taką, która nas będzie dotykała, za jakiś czas trzeba sobie odjąć sezon 19-20 i wówczas kilka ostatnich sezonów mówi nam o tym, kiedy Polska będzie rozpoczynała eliminację, ile polskich drużyn będzie grało w eliminacjach do europejskich pucharów. A więc kolejna grafika i tak jak widzicie tutaj jesteśmy na lokacie 18, Brane są pod uwagę wyniki z sezonów 20-21, 21-22, 22-23, a także 23-24, a więc ten ostatni to jest sezon aktualny, w którym mam nadzieję jeszcze my będziemy punktować, natomiast trzymając tę regularność i idąc cały czas na fali, no bo tamten sezon był rewelacyjny z uwagi przede wszystkim na te gry Lecha Poznań. Miejmy nadzieję, że cały czas będziemy punktować i znajdziemy się wysoko. Nie wiem, czy ta 15 lokata jest osiągalna w tej, powiedziałbym, najbliższej przyszłości, natomiast do tego trzeba dążyć, bo to z pewnością sprawiłoby, że nasza liga byłaby atrakcyjniejsza, no i też my jako polscy kibice mielibyśmy większą gwarancję tego, że polskie ekipy grałyby w Europie, a przede wszystkim w Lidze Mistrzów. No i na samym końcu, tak na zakończenie, zerknijmy sobie na terminarze najbliższe Rakowa, także Legii. Tak wygląda rozkład gier Mistrza Polski. Przypomnę, dwie porażki na start, a więc to w Bergamo, a także domowa porażka ze Sturmem Graz. Najbliższe spotkanie podopieczni Dawida Szwargi będą grali też w Sosnowcu ze Sportingiem Lizbona. Później to jest delegacja do Portugalii, następnie wyjazd na mecz ze Sturmem, no i na samym końcu domowy mecz z Atalantą. Miejmy nadzieję, że ten mecz będzie o coś, a mistrz Polski nie wypisze się zbyt szybko z tej walki o awans do europejskich pucharów, do rundy właśnie pucharowej. Trzeba też pamiętać, że trzecie miejsce daje Rakowowi grę w Lidze Konferencji w fazie pucharowej, także jest o co walczyć, także naprawdę tutaj trzeba się spiąć i zacząć w końcu punktować. O tym mówiłem sporo przy okazji tego live'a zaraz po spotkaniu, że jeszcze cały czas czekam na pierwszą bramkę Rakowa w ogóle w historii europejskich pucharów. Natomiast Legia, konkretnie terminarz Legii wygląda następująco. Najbliższe spotkanie to jest ten wyjazd do Bośni i Hercegowiny na mecz ze Zrinjskim, więc teoretycznie łatwy rywal. Później jest rewanż z tą ekipą przy Łazienkowskiej. Następnie Legia leci do Birmingham na mecz z Aston Villą 30 listopada. No i na samym końcu w połowie grudnia mierzy się z AZ. No to najpewniej będzie mecz przy pustych trybunach z uwagi na ten skandal, który miał miejsce wczoraj, czy właściwie dzisiaj w nocy na AZ pod stadionem w Alkmaar. Tak to wyglądało w skrócie. Ranking UEFA, to co było kiedyś, to co jest teraz, to co jest teraz aktualne i takie najnowsze jakby sprawy związane właśnie z tym rankingiem, bo myślę, że temat ciekawy, no i temat, o którym oczywiście będę nagrywał cały czas materiały co jakiś czas, konkretnie co piątki po tych pucharowych tygodniach. Dajcie znać, co uważacie, co myślicie w sprawie tego, czy Polska faktycznie ma szansę gdzieś dobrnąć wysoko i czy zameldujemy się w tej najlepszej, powiedzmy, 15. Na samym końcu oczywiście zachęcam do subów, to jest ten czerwony guzik na dole, pamiętajcie też o kciuku w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.